Cześć, jestem Omniboks, zapraszam Was na demko z gry Alone In The Dark. A właściwie prolog, bo wyczytałem, że dema w tym jest mało. No ale zobaczmy, czy gra się dobrze prezentuje, czy narracyjnie jest dobra, czy mi się spodoba. Z tego co widzę, premiera będzie planowana. Będzie 25 października, czyli za 7 tygodni od dzisiaj. Rozpocznijmy sobie tę grę, ale raczej to demo. Niby demo. Pozytywka. Jakiś misiek, chyba drewniany. Alone in the Dark. Bardzo ciepło wspominam tą grę. To był mój chyba jeden z pierwszych horrorów po Residencie, który naprawdę mi się podobał. Pamiętam, ogrywałem go jeszcze za czasów PSX-a i mam bardzo dobre wspomnienia. Dziewczynka robi maskę. Jakieś odgłosy, pewnie pójdziemy je zaraz sprawdzić. Tak mi się wydaje. Okej, i tak. Powiem wam szczerze, że gra wygląda dobrze, ale spodziewałem się czegoś lepszego. Weźmy sobie w ustawienia. Spójrzmy na obraz i tutaj mam poustawiane całą grafikę na filmową, czyli najwyższą. Anti-aliasing, shadery i tak dalej, tak dalej. No i gra właśnie tak się prezentuje. Czekajcie, zmienię sobie DPI. Dobra. Podejdźmy.
Not my best work, if I'm being honest.
No, nawet bym powiedział, że cienko to wygląda. Czy to... Ja pierniczę. Odbicia w lustrze. Uuu, nieźle. Nie w każdej grze to implementują. Można poruszać przedmiotami. A krzesłem też można, dobra. O. Pewnie zaraz wyskoczy jakiś pajac. Właśnie. Jak to w pozytywkach. Dobra, idźmy stąd.
A fajnie, że są odbicia w lustrach. Podoba mi się to. Zawsze lubiłem ten efekt w grach. Kruk. O, gdzie uciekasz? Wyleciał. Kukurydza. Zaraz tam pójdziemy.
This mess.
Zamknięte. Klucza potrzebujemy. Dobra. Atlantic. Dobra, wyjdźmy sobie. I zamknęły się. Tu są, widzę, jeszcze jedne. Ha, to łazienka.
I already washed my hands today.
Same się zamknęły.
Cassandra should be more careful with her medicine.
Kim jest Cassandra? Woda. No powiem wam, że tak cienko to wygląda. Idźmy tutaj.
Oh, goodness, you scared me.
O, gościu, kto ty jesteś?
What are you up to, Jeremy?
Jeremy.
I have to tell someone what is going on here. I have to try.
Ta mała mówi do niego jak do kolegi, kurczę.
You're not one of them, are you? Please tell me, Grace. You're not a spy, are you?
Who's spy?
Them, the others, all of them. No, you're too innocent.
I'm too innocent.
I need to get this letter to my niece. She would understand.
Just give it to the clerk, Mr. Waits, and he'll post it.
No, he could be in on it. What if he won't post my letter?
Then don't make it look like it's one of yours. Here, let me do it.
Okej. Pewnie będziemy musieli przejść się z listem.
Miss Emily Hartwood, Dauphine Street, New Orleans. You don't have the number? Not sure the postman's gonna find it without...
Ale gdzie się podziałeś, co?
Jeremy? Where'd he go? I'll just post it myself then. I'll just take this letter downstairs to the clerk's office myself.
Klucz. Do tamtych drzwi pewnie. Klucz do westybulu. <laughs> Dobra. Coś mi... Okej. Myślałem, że mi myszka odmówiła posłuszeństwa.
Uh-oh, Cassandra, I'm touching your typewriter.
Cassandro.
How are there so many books in this house and still nothing I want to read?
I wish Batiste would drive me around all day. Maybe if I broke my leg.
Dobra, idziemy stąd. Kurczę, dlaczego ty nie możesz biegać? Trochę się czuję jak Fort Solis, który niedawno ogrywałem. Trochę niemiłe uczucie to było, bo nie można było tam truchtać.
They're so creepy.
Ale sama gra nie była zła. Co to jest? Dobra. Zegar. Przypuszczalnie to będzie jakaś zagadka. Ale pewnie nie w prologu. Też klucz. Dobra, to poszukajmy go. Chodźmy tam na dół. Wow, co to? Ja pierniczę.
Oh no, Chammy, what have you done?
O, już zrobiło się bardziej klimatycznie, to mi się podoba. Jakie postaci. Przejdziemy tak. Niedźwiedź. Wow. Wow, Jezus, kuźwa, ale się zląkłem. Ja pierdykam. Ej, ten posąg się zwalił. Pieprzony jumpscare, no. Pojawi się znowu? Pewnie nie. Ale mała widzę nie chce wejść do wody. No to idziemy na górę. Tylko że tutaj ten posąg się zwalił, widzę. Jaki niedźwiadek. No ale ładnie wygląda, nie powiem. Fajnie go zrobili. No i dupa, nie przejdziemy właśnie. No. A momencik, tutaj jest coś, widzę. Co, skoczysz na niego? Dawaj. Aha, zwalisz go, dobra. To napierniczamy spację. Nie było mnie niedźwiadek ląduje w bajorku. Schodź.
Co jest? Czekajcie, bo... Dobra, idź. Myślałem, że zaraz coś wyskoczy znowu. A tu dupa. A jednak wyskoczyło. No i zmiana lokacji na bardziej przyjazną. Skurczybyki.
I suppose this mess pales in comparison to the fair.
No, żebyś wiedziała.
Oh, a little night music.
Że kto co? Czekajcie, tutaj klucz. Dobra, to musimy iść tam. Coś tu jeszcze będzie? Nie.
Mr.
No jasny gwint, to jest zamknięte.
Waits, hello?
No jaka pajęczyna. O. Mała to się przeciśnie, nie? O rany. Alone in the Dark. Tylko nie mówcie, że to koniec. Oby nie. Dobra. Jednak dalej coś się dzieje. Miss Emily Hartwood.
Last night I dreamt that my uncle hung himself in the attic, that we were too late. The house looked different, but it was still called Derceto.
Definitely a weird place. Feels like I've been here before. I just can't think why.
Let's not waste any time, Detective.
Yeah, you're right. Let's go get your uncle, Miss Hartwood.
No i?
Ja pierniczę, ile to trwało? Kuźwa, 5 minut? Liczyłem na coś dłuższego, co najmniej. No dobra, no skoro się skończyło, a było krótkie, to i tak wrzucę to na YouTube. No wiecie, mam takie trochę mieszane odczucia. Niespecjalnie coś wyniosłem z tego dema, tak to nazwijmy. No i tyle. Gra będzie w dosyć przystępnej cenie. Zamówię ją chyba na konsolę. Myślę, że na PS5, ewentualnie na Xboxa, ale myślę, że to będzie PS5. No, ewentualnie, bo widzę, że gra również chodzi w 21:9. No to może nawet na PC-ta. Do 20 października jeszcze jest trochę czasu, więc się zastanowię. W każdym bądź razie na pewno pojawi się z tego gameplay na moim skromnym kanaliku. No dobra, dzięki za oglądanie. No i do zobaczenia. Cześć!